Cześć kochani. Dzisiaj wpadłam tylko na krótko, żeby powiedzieć Ci, na wypadek gdybyś nie wiedział, że jesteś cudem. I być może na wielu poziomach swojej podświadomości nie chcesz tego zaakceptować, ponieważ od dziecka tak naprawdę chyba nikt nam nie mówił o tym, prawda? Że my jesteśmy cudami, że jesteśmy kimś niezwykłym. Już jako dzieci byliśmy karceni, karani, krytykowani, oceniani i to wszystko, z czym stykaliśmy się jako dzieci w szkole, dorastając, było dalekie od, no właśnie od takiej, um, od tego, aby utwierdzić nas w przekonaniu, że, że my jesteśmy cudami, prawda? I tak naprawdę, jeżeli my jako dzieci nie byliśmy w stanie w to uwierzyć, tak, ponieważ nikt nam tego nie mówił, albo wręcz y, słyszeliśmy wręcz przeciwne, um, przeciwne zdanie na nasz temat, to my tak naprawdę oddaliliśmy się, bardzo oddaliliśmy się od tego przekonania, że my jesteśmy cudami, a my jesteśmy cudami. Naprawdę, każdy z nas jest cudem. Jest cudem, jest wspaniałym, wspaniałym, wspaniałym cudem. Um, natomiast no, my obrośliśmy właśnie w mnóstwo, mnóstwo warstw przekonań, że coś jest z nami nie tak i to bardzo. Jest w nas wiele, wiele, wiele rzeczy, które są złe, nie takie jak powinny być, które musimy zmienić i tak dalej. My tak, my tak zostaliśmy wychowani, tak, przez to społeczeństwo. I teraz okazuje się, że tak naprawdę to wszystko, co społeczeństwo nam wmówiło, że jest w nas złe, tak naprawdę to, wiecie, to, to tak naprawdę nie, to, to nie jest to, kim my jesteśmy naprawdę. To nie jest nasze tak naprawdę. Wiecie, to są jakieś uwarunkowania umysłu, które zostały nam wprogramowane, wkodowane, ale to nie jest to, kim my jesteśmy. Bo jeżeli my zrzucimy te wszystkie, to całe oprogramowanie, całe te wszystkie te warstwy, wiecie, przekonań o tym, kim my jesteśmy, jeżeli my to wszystko zrzucimy, to my dotrzemy do prawdziwego serca naszej istoty, tak? Czyli, czyli tej wspaniałości, którą jesteśmy, tym cud, do tego cudu, którym my jesteśmy. I kochani, to naprawdę jest, to jest, ja wiem, że niektórzy, niektórym trudno jest to zaakceptować i brzmi to być może absurdalnie dla, dla wielu z Was, ale Chciałabym zachęcić Was do tego, żebyście chociaż spróbowali spojrzeć na siebie przez pryzmat właśnie tego przekonania. A co, a co, a co jeżeli naprawdę jestem cudem? A może, a może, a może faktycznie ona ma rację? A może coś w tym jest? A może coś w tym jest, że, że, że to tak naprawdę nieprawda, <laughs> że ja, że ja jestem kimś, wiecie, mało znaczącym, tak? Kimś, kimś mało jakimś tam, wiecie, szczególnym. No bo tak naprawdę tego nas uczono. Uczono nas, że nie możemy być nikim wspaniałym, nikim szczególnym, tak? I teraz, kochani, naprawdę chyba najwyższy czas, żeby pozbyć się tych wszystkich przekonań destruktywnych, blokujących, bo one nie są nam potrzebne. One tylko przyćmiewają nam prawdziwy obraz nas, a prawdziwy obraz nas jest taki, jest cudowny, jest cudowny, tak samo jak my. I, i tak. <laughs> I tak, kochani, tak chciałam na krótko tylko, tak? Nie będę przedłużać. Chciałam Ci po prostu przypomnieć, albo być może po raz pierwszy powiedzieć, jeżeli jeszcze tego nie słyszałeś, że jesteś cudem. Że jesteś cudem. Tylko musisz to odkryć tak naprawdę pod, pod całą stertą tych wszystkich, wiecie, warstw, programów, przekonań. To są, wiecie, jak takie stare ciuchy, łachmany, takie, wiecie, obdarte, brudne, które po prostu jakby ubraliśmy na siebie tysiąc takich warstw, wiecie, starych ubrań i to teraz to wszystko trzeba z siebie zrzucić, bo to nie jest nasze, to w ogóle tylko, tylko, tylko zakrywa, zasłania to, kim my naprawdę jesteśmy, to piękno, które w nas jest. Mhm. I no i tak. No i tyle na dzisiaj. Ja będę o tym jeszcze nieraz mówić, że ty jesteś cudem, że ty jesteś, ty jesteś wszystkim, ty jesteś taką wspaniałością, tylko no szkoda, że nie zdajesz sobie z tego sprawy, ale mam nadzieję, że pewnego dnia uda mi się przekonać cię do tego, że ujrzysz ten cud, którym jesteś i naprawdę zrzucisz wszystko, co nie pozwala ci tego zobaczyć. Ja będę ci w tym pomagać, tak? Bo ja po to tu jestem. Po to tu jestem, żeby, żeby pomagać ci zrzucać, zrzucać te stare, stare właśnie łachmany, które zostały ci przez społeczeństwo tak odziane, w które zostałeś odziany przez społeczeństwo. Nie potrzebujesz tego już. Jeżeli pozwolisz, to ja ci pomogę, ja ci pomogę to wszystko zrzucić z siebie, bo fajnie by było, gdybyś naprawdę zrozumiał i uwierzył i, i zaakceptował to, że ty jesteś cudem, bo jesteś. <laughs> Wszyscy jesteśmy. Trzymaj się, pa. <laughs> Dziękuję.